I wracamy do studia online. Szanowni Państwo, trzecie Krajowe Dni Pola to ogromna platforma dyskusyjna, spotkania różnych koncepcji i rozwiązań. To także w wielu gremiach próby znalezienia odpowiedzi na pytania, które chcę zadać teraz panu ministrowi. Jest ze mną wicepremier i minister rolnictwa Henryk Kowalczyk. Dzień dobry, panie premierze.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Panie premierze, jak w kontekście wojny w Europie, w Ukrainie, zagrożeń klimatycznych zapewnić w przyszłości zdrową żywność, dostęp do tej żywności, a także miejsca pracy rolnikom?
Rzeczywiście jest tak, że w tej chwili przeżywamy okres no, wielu niepokojów, niepokojów związanych ze zmianami klimatu i tutaj na świecie to już jest bardzo widoczne, choćby susza w Indiach i zakaz eksportu zboża z Indii powoduje już pewien niepokój. Wojna w Ukrainie, kolejny element zagrażający produkcji rolnej, bezpieczeństwu żywnościowemu, bo oprócz tego, że są trudności z eksportem zboża, to jeszcze jest bardzo duże niebezpieczeństwo, że może tego zboża w drugim półroczu być dużo mniej. Minister rolnictwa Ukrainy twierdzi, że około połowy plonów w Ukrainie należy się spodziewać w tym sezonie wegetacyjnym. To jest wielkie wyzwanie dla rolnictwa europejskiego, w tym polskiego, żeby nadrobić, zapełnić tą lukę braków tych zbóż. Stąd wielka troska o uprawy, o plony, między innymi modyfikacja Europejskiego Zielonego Ładu, czyli rezygnacja z tego ugorowania. Więc wiele wyzwań przed nami, ale myślę, że rolnictwo europejskie, w tym szczególnie polskie, nowoczesne, które jest nastawione na dobrą produkcję, na produkcję w warunkach zgodnych z ochroną środowiska, ochrony klimatu, na produkcję zdrowej żywności, rolnictwo polskie sobie niewątpliwie z tym poradzi. Jestem przekonany, dlatego że to jest też, można powiedzieć, w pewien sposób jakaś szansa dla polskiego rolnictwa, żeby właśnie być tym bezpiecznikiem, jeśli chodzi o ilość żywności w Europie czy na świecie. I tutaj wyzwanie wielkie przed rolnikami polskimi, ale znając przedsiębiorczość, zaradność polskich rolników, jestem przekonany, że temu zadaniu wszyscy spełnią.
No tak, rzeczywiście wyzwanie jest wielkie, ale my pokładamy chyba nadzieję szczególnie też w młodych rolnikach, jak zachęcić młodych ludzi do tego, żeby rozwijali gospodarstwa, przede wszystkim zostali na gospodarstwie.
Młodzi rolnicy chcą gospodarować, no, po pierwsze w gospodarstwach nowoczesnych i tutaj między innymi również fundusze, które są w ramach wspólnej polityki rolnej przeznaczone na choćby precyzyjne rolnictwo, może być taką zachętą do podejmowania tej pracy na roli, ale też choćby taki program wsparcia młodych rolników, już bezpośrednie środki finansowe, no w tym jeszcze istniejącym sto pięćdziesiąt tysięcy, w następnym W następnej perspektywie dwieście tysięcy, płatności bezpośrednie dla młodych rolników zwiększone o tą specjalną płatność przez kolejne pięć lat. Więc myślę, że tutaj młodzi rolnicy, patrząc na to, jaka jest perspektywa przed rolnictwem, jakie też są warunki ekonomiczne, będą korzystać z tej pomocy, będą zostawać na wsi, podejmując tą pracę w gospodarstwie, choć trzeba przyznać, ona nie jest łatwa, wymaga poświęcenia. Jest to praca w warsztacie, który jest pod gołym niebem, uzależnionym od warunków atmosferycznych. Też czasami nie jest, nie są stabilne również ceny, ale jest to praca dająca wielkie wyzwanie, wielką satysfakcję, wielką radość. Myślę, że wielu młodych rolników właśnie z tego względu się decyduje, że no jest to wyjątkowo ciekawa praca pod względem każdym, i tym agrotechnicznym, ale też i ekonomicznym. No jest to też wyzwanie i niejako, niejako jako misja też zabezpieczenia w żywność pozostałą część społeczeństwa.
Panie premierze, całkiem niedawno powołał pan Radę Młodych Rolników. Czym ten organ się będzie zajmował?
Rada Młodych Rolników, która została powołana przy Ministrze Rolnictwa i Rozwoju Wsi, składa się generalnie z uczniów szkół rolniczych, studentów uczelni rolniczych i to jest, ma ona się zajmować właściwie takimi podpowiedziami ministrowi rolnictwa, co z perspektywy młodego człowieka, ucznia, studenta, który ma wiedzę teoretyczną, ale też i praktyczną, bo też żyją w gospodarstwach swoich rodziców, obserwują te gospodarstwa, co z punktu widzenia młodego człowieka, który trochę inaczej patrzy na świat, no, poprzez pryzmat osiągnięć technologicznych, poprzez pryzmat y, y, osiągnięć cyfrowych y, w rolnictwie na świecie, jak on to widzi. Y, pewnie y, moje pokolenie nie wszystko zauważy, to co zauważy młody człowiek, uczeń, więc y, oczekuje na tego typu podpowiedzi. Jak na przykład rozwijać rolnictwo precyzyjne, jak stosować, jak korzystać z atrakcyjnych aplikacji różnego typu, które wspomagają pracę rolników, które wspomagają też osiągnięcia, które przekazują też osiągnięcia naukowe, choćby komunikaty meteorologiczne, inne komunikaty, które doradzają rolnikom, jak w danym momencie się zachować i myślę, że zachować na rynku również rolnym, gdzie sprzedać, jak dobrze sprzedać, kupić, też to jest ważne w obecnym świecie. To nie jest tak, że to już się jedzie na targowisko w najbliższym mieście i tam się ubija cenę, to są już rynki światowe i w tym powinni się rolnicy obracać i dla młodych rolników jest to rzeczywiście okazja do tego, żeby to stosować, ale też i o problemach, jakie się pojawiają, przekazywać Ministerstwu Rolnictwa.
Ja zapytam o sytuację bieżącą w kontekście chociażby wojny w Ukrainie. Ukraina ma do wyeksportowania jeszcze około dwudziestu milionów ton zbóż. My w tym eksporcie pomagamy. Rolnicy obawiają się, że zboże może wpłynąć, ukraińskie zboże, na ceny w Polsce. Jest takie niebezpieczeństwo?
W momencie, kiedy my wspieramy Ukrainę w tranzycie zboża, zawsze istnieje pewne ryzyko, ale podkreślam bardzo mocno, chwilowego, chwilowego jakiegoś załamania cenowego, dlatego że w tym momencie, zanim to zboże wypłynie z Polski, zostanie wyeksportowane, może się zjawić na rynku polskim. Myślę, że tutaj trzeba zachować absolutnie zimną krew, bo niektórzy apelują już, żeby zaprzestać w ogóle eksportu, przywożenia zboża z Ukrainy. A jeszcze dwa miesiące temu ci sami ludzie mówili, żeby zamknąć nasze granice, gromadzić zboża, bo, bo jest niebezpieczeństwo, że tych zbóż zabraknie. Więc jak widać bardzo wyraźnie, ani te dwa miesiące temu te apele, ani te obecne, trzeba po prostu zachować zimną krew. Wiadomo, że rynek zbóż to nie jest rynkiem takim z dnia na dzień, tylko jest to rynkiem w perspektywie wielu miesięcy i myślę, że tutaj warto wsłuchiwać się i analizować prognozy, które są na przyszłość, na szczególnie na drugie półrocze po zbiorach, a więc tak naprawdę to e, ukraińskie zboże, które nawet jeśli zostanie w Polsce, to może być naszym wielkim atutem, chociaż zdecydowana większość e, powinna wypłynąć. Podkreślam to bardzo mocno, powinna wypłynąć, dlatego że jak nie pomożemy w tym eksporcie, to kraje Afryki Północnej czy Bliskiego Wschodu mogą być narażone do głodu, a tego chyba nikt nie oczekiwałby ani w Polsce, ani w Europie, bo wtedy grozi nam fala, niekontrolowana fala imigracji humanitarnej, imigracji z powodu głodu. Więc tu naprawdę te drobne zachwiania cenowe nie powinny nas tutaj przerażać. Stabilizacja cen jest tu ważna i to trzeba patrzeć na to w perspektywie nie kilku dni, ale w perspektywie wielu tygodni czy wielu miesięcy.
No właśnie, bo my chyba nie możemy się inaczej zachować, tylko pomagając Ukrainie, pomagamy też krajom biedniejszym, które na to zboże czekają.
Przede wszystkim to jest w naszym interesie, zarówno wtedy, kiedy pomagamy tym krajom, to jest też w naszym interesie rolników, społeczeństw europejskich, ale nawet jeśli część zboża zostanie w Polsce, to też jest w naszym interesie, mamy bezpieczeństwo żywnościowe. No wszyscy czasami mnie pytają, czy jesteśmy bezpieczni żywnościowo, więc to jest podniesienie tego poziomu bezpieczeństwa żywnościowego w sposób zdecydowany. A poza tym no, e, słyszałem też głosy takie, hodowców szczególnie, jak bardzo narzekali na gwałtowny wzrost cen i pasz. Więc to może być też taki element stabilizacji tych cen, po to, żeby też o rolnikach, hodowcach też pamiętać, bo to nie jest tak, że tylko dany moment, w danej chwili uzyskanie maksymalnego zysku powinno być celem. Celem powinna być przemyślana strategia ekonomiczna każdego gospodarstwa i tego produkcji zbóż, i tego hodowlanego na wiele miesięcy, więc myślę, że należy i zachęcałbym, żeby patrzeć na to wszystko w sposób taki strategiczny w dłuższej perspektywie czasu.
Jesteśmy na Krajowych Dniach Pola. To jest taka okazja do, do tego, żeby rolnicy zobaczyli tą nowoczesną technologię, z którą za chwilę spotkają się w, w swoim gospodarstwie, miejmy nadzieję.
O, Krajowe Dni Pola, w ogóle zawsze tutaj Dni Pola w Poświętnem, od wielu lat tu uczestniczę. To jest bardzo bliski mi ośrodek doradztwa rolniczego. Były tu już różne organizowane Dni Pola i krajowe, i międzynarodowe, współpracy z rolnikami niemieckimi przed wielu laty. Tym razem są to Krajowe Dni Pola i tutaj zawsze jest wiele atrakcji, przede wszystkim wiele nowoczesnych maszyn, na co szczególnie patrzą młodzi rolnicy, stosowanych do rolnictwa precyzyjnego, bo o tym mówi się hasłowo, ale tu naprawdę można dotknąć, zobaczyć, jak to pracuje, ale też i poletka doświadczalne, bo to też na swoim polu, jakie efekty uprawowe można uzyskiwać, jakie daje to efekty porównania, stosowania różnych środków ochrony roślin, różnych nasion, odmian, różnych, różnego poziomu nawożenia i sposobu nawożenia. Więc tutaj kilkaset tych poletek doświadczalnych jest takim doskonałym, namacalnym dowodem na różnego rodzaju stosowanie sposobów agrotechniki. To też jest niezwykle ważne, tego się nie zobaczy ani w książce, ani gdzie indziej. Po prostu warto przyjechać na pole, dotknąć i obejrzeć, jak to wygląda i naocznie się przekonać do stosowania takich czy innych metod uprawowych.
Bo tutaj spotyka się teoria z praktyką, o czym warto pamiętać.
Tak, oczywiście doradcy mówią, doradzają rolnikom, ale rolnik nie widzi tego efektu. Tu może zobaczyć, czy ten doradca to rzeczywiście to, co do niego w gospodarstwie rol-, do rolnika mówi, pokrywa się z rzeczywistością, a tutaj na poletku może to dosłownie, dokładnie zobaczyć, dotknąć. Myślę, że to jest najlepszy sposób przekonywania rolników do pewnych rozwiązań.
Panie ministrze, panie premierze, bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję również państwu.
Dziękuję również.